Jesteśmy w klubie Kozak w Gorzowie Wielkopolskim. Do mnie jest Dawid Wylegała. Cześć Dawid.
Hej, witam wszystkich.
Dawid, już w najbliższą sobotę stoczysz kolejny zawodowy pojedynek na gali Ragnarok M M A. Wiem, że miałeś dużo ofert walk. Dlaczego wybrałeś akurat organizację Ragnarok?
I wybrałem Ragnarok. Pierwszą gala była bardzo fajna. Występował tam nasz klubowy kolega Mateusz Szyba, który dał naprawdę mega walkę wieczoru. Naprawdę była petarda. No i kibice przyjechali pro, po prostu kibicować, oglądać walki. Stricte pod walki byli nastawieni, a nie jak niektóre gale, żeby tylko się napić i wyjść. Dlatego wybrałem Ragnarok.
Będziesz miał rywala bardzo doświadczonego, dużo walk więcej stoczonych od ciebie. Myślisz, że wygrana nad takim zawodnikiem pozwoli ci się bardziej wybić?
To na pewno, rywal jest naprawdę mocny. cztery cztery ma chyba rekord. Teraz dwie walki wygrane miał z rzędu. Wszystkie przed czasem, także ja jestem bardzo zadowolony z tego rywala.
Mocne strony rywala?
Yy, co on tam ma? Na pewno ma mocny parter. Jest trenerem chyba u siebie w klubie, w Bydgoszczy. No to na to na pewno muszę uważać, ale z tego co słyszałem i widziałem, też lubi się bić, lubi w wymiany wchodzić, no, no ale to jest mój konik, dlatego zachęcam go, żeby się ze mną pobił.
Przygotowania głównie tutaj w klubie w Gorzowie?
Nie, przygotowania miałem całe w Ankosie yy, i na koniec do Gorzowa zjechałem, żeby zbić ostatnie kilogramy, tam z pięć sześć kilo mi zostało, także jest spokojnie. Na pewno jest lepsze zbijanie wagi niż w poprzedniej walce.
A w Ankosie właśnie z Normanem miałeś być może okazję trenować?
Tak, robiliśmy z Normanem sparingi w piątki zawsze, także podbudował mnie psychicznie.
A jak został przyjęty w klubie?
A bardzo dobrze, nie było, była dobra atmosfera, naprawdę dobrze by został przyjęty.
Nawiązałeś do ostatniej walki swojej, do, gdzie miałeś ciężko e, zrobić wagę. I właśnie czy to zbijanie wagi było problemem, e, że miałeś potem ciężko z kondycją?
Znaczy ci powiem, czy zbijanie wagi miało ciężko z kondycją. Tam było strasznie duszno. Nawet moi ode mnie kibice mówili, że oglądali galę dopiero moją walkę, bo wychodzili, bo było tak gorąco. A my byliśmy jeszcze schowani w piwnicy, no i naprawdę było mega duszno. Także no nie wiem. I też była pierwsza runda bardzo mocna. Tempo było mocne, ale na pewno teraz przygotowałem się jeszcze lepiej kondycyjnie, także będzie lepiej. Będzie dobrze.
No, na twoją walkę, z tego co słyszałem, dużo kibiców przyjedzie z Gorzowa.
Tak, będzie duża, duża banda. Mega.
Ile, ile biletów sprzedałeś?
Na razie trzydzieści trzy.
Okej. Okay. Będzie twój drugi pojedynek w tym roku. Masz zamiar właśnie toczyć dwie walki w roku lub podkręcić tempo startów?
Nie, tak dwie do trzech maksymalnie.
Okej. W listopadzie będzie tutaj u nas gala w Gorzowie West Fighting. Walczyłeś w przeszłości i będzie dwa miesiące po twojej walce i czy być może chciałbyś wystąpić? Miałeś propozycję walki?
Nie, na razie nie miałem żadnej propozycji, a czy wystąpić, to zależy od tej walki, czy, czy będę miał jakąś kontuzję, czy nie, czy pójdzie dobrze. Jak nie będzie kontuzji, to mam nadzieję, że mnie wezmą na, tej, na tą galę.
Słyszałem, że jesteś fanem Fame M M A, więc wczoraj został ogłoszony pojedynek Marcina Najmana z bonusem B G C. Jak typujesz?
No wiadomo, że bonus B G C, kołowrotki, nie ma, nie ma, nie ma, no nie ma opcji, no bonus.
Na pewno?
Na pewno.
Okej, Dawid, dziękuję i życzę, życzę powodzenia.
Dzięki wielkie.